Pochwalony Jezus Chrystus. Mamy czwartek, kolejny dzień oktawy Bożego Narodzenia. Trwajmy w radości bożonarodzeniowej. Pan Jezus przychodzi z mocą. Małe dzieciątko, mała miłość. Dzisiaj w Ewangelii mamy Symeona. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Za natchnieniem więc ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia i błogosławił Boga. Symeon od wielu lat wyczekiwał tego momentu. Momentu w świątyni, że obietnicy, że ujrzy zbawienie, ujrzy Mesjasza. I w końcu, gdy już był w podeszłym wieku, przychodzi natchnienie, jak czytamy, za natchnieniem więc ducha przyszedł do świątyni. I to był ten jeden, jedyny moment, kiedy mógł spotkać Zbawiciela. Jeden, jedyny moment. Za natchnieniem ducha przyszedł do świątyni, bo nie był w tym momencie w świątyni, kiedy przychodziła święta rodzina. Zobaczmy, jak ważne jest słuchanie natchnień Ducha Świętego, które niestety zbyt szybko lekceważymy. Zaproszenie do czegoś, aby coś podjąć, zaproszenie we wspólnocie, zaproszenie w rodzinie, zaproszenie do konkretnej rozmowy, do odwiedzenia kogoś, do rozmowy telefonicznej, do napisania SMS-a, żeby pochwalić żonę, podziękować mężowi i tak dalej. Mnóstwo mamy natchnień, które lekceważymy. I tak jak w przypadku Symeona, miał obietnicę na życie, a wystarczyło jeden raz, że nie poszedłby za natchnieniem do świątyni. Jeden raz. Tyle miał natchnień różnych. Samo otrzymanie obietnicy było natchnieniem. Wystarczy jeden raz, że potem już nie doświadczę tego później do końca życia. Zapraszam, żebyśmy, patrząc na tę Ewangelię, zapragnęli poważnie brać pod uwagę natchnienia, które mamy w sercu. To, co nam Bóg mówi na modlitwie, szczególnie zapraszające do dobra. Szczególnie tam, gdzie Bóg oczekuje, że będziemy przedłużeniem Jego ramion, że będziemy działać w Jego mocy. Do tego Was bardzo zachęcam. Natchnienia prowadzą Kościół, prowadzą nasze życie. Oby tak było, żebyśmy nie sami prowadzili się, tylko szli za natchnieniami Bożymi. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech ta droga Symeonowa będzie dla nas inspiracją, aby codziennie żyć w Bogu. I posłuchajmy dalej kolęd. Módlmy się nimi w oktawie Bożego Narodzenia. Niech nas prowadzą cały czas, aby przeżywać piękno żłóbka i świętej rodziny. Tutaj mamy kolendy mocnych w duchu. Tutaj też jest kolenda jeszcze pojedyncza. Niech to nam służy. Do zobaczenia.